Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj kolejna porcja wiedzy, także myślę, że warto posłuchać. Jeszcze więcej zrozumiesz i będziesz w stanie tą wiedzę wykorzystać w praktyce. Przede wszystkim wchodząc w dyskusję z kobietą, nigdy nie powinieneś mieć takiego poczucia, że ty jej musisz wykazać, że masz rację, albo że ona musi pokazać, że ty jej się podobasz. No, właściwie jeśli masz takie założenia, że chcesz się spodobać dziewczynie i za bardzo chcesz jej się spodobać, to często właśnie jej się nie spodobasz, bo ona wyczuje tą presję, że tobie zależy, że próbujesz z nią rozmawiać w taki sposób, żeby tylko i wyłącznie skupić jej uwagę, a przez to przestajesz być dla niej wartościowy. Ale załóż sobie takie nastawienie, że jak przyjeżdżasz na spotkanie z dziewczyną, pokazujesz, że ci mniej zależy, że wykładasz nogi na stół, że siedzisz przy niej beztrosko, spoglądasz jej prosto w oczy i mówisz, no to co jeszcze powiesz? Nagle, kiedy przestaje ci zależeć, ta sama dziewczyna zaczyna zupełnie inaczej reagować, spogląda ci prosto w oczy, uśmiecha się, żartuje i czuje do ciebie silny pociąg i jest w stanie załapać tego bakcyla. Ale kiedy tobie za bardzo zależy, momentalnie wygaszasz to zainteresowanie kobiety. Nawet wystarczy, że na spotkaniu ją dopytujesz, jak tam u ciebie słychać, co tam się dzieje, jak tam się czujesz, tak? Czy pasuje tobie ta restauracja, czy miałeś się czas ze mną spotkać. Jak tobie zaczyna zależeć na tym, czy jest jej dobrze, to właśnie kobiecie często przestaje zależeć albo wycofuje się z relacji. Bardzo ważna sprawa, której nie rozumiecie i właśnie z takim podejściem nie za wiele zyskasz w relacji, w znajomości. Lepiej pokazywać kobiecie to podejście, że tobie nie zależy, że możesz jej mówić nawet wprost. Spotkaliśmy się dzisiaj, ale już się więcej możemy nie spotkać. Albo pokazujesz taką niedbałość w swoim zachowaniu. Widać, że ci nawet nie zależy, żeby ona cię polubiła i mówisz jej na przykład, jasne, takie rzeczy mi opowiadasz, bo pewnie chcesz mi posłodzić. I widzisz, jak tobie nie zależy i mówisz to taką intonacją, taką energią, często kobieta zobaczy, zauważy w tobie prawdziwą wartość. Jak na gorsze przystało, w gorszych sytuacjach, w mniej dobrych dla ciebie sytuacjach, no po prostu wystarczy, że ją zapytasz, podoba ci się to spotkanie, widzę, że chyba chciałabyś ze mną dłużej porozmawiać. Już takie podejście, gdzie ty ją zapytujesz, czy się dobrze czuje, czy jest dobrze z tobą, no to ona to odbiera po prostu jako formę, próbę zdobycia jej uwagi zbyt bardzo i przestaje reagować tak jak trzeba. Także bardzo ważna kwestia.
Większość facetów nie ma efektów z kobietami, bo im po prostu za bardzo zależy. Oczywiście niektóre kobiety lubią, jak facet to pokazuje na początku, ale nie dlatego, że ta kobieta w prawdziwy sposób go pokocha, czy nim się zainteresuje, tylko dlatego, że takie podejście, jak ty za bardzo się starasz, łechta ego kobiety. Natomiast to nie jest to prawdziwe zainteresowanie, tylko raczej sytuacja, w której ty podwyższasz status kobiety w relacji, jej poczucie wartości rośnie, a ona i tak cię za chwilę gorzej traktuje, więc też powinieneś zwrócić na to uwagę. Dlatego nie warto z kobietami się obchodzić w taki sposób, jakbyś miał pokazywać, że za bardzo ci zależy. Powiedz tej dziewczynie, ja to mógłbym szybko o tobie zapomnieć. Dzisiaj rozmawiamy, a jutro już mogę przestać o tobie myśleć. Dzisiaj się spotkaliśmy, a jutro, kto wie, może już nie odpiszę na kolejnego SMS-a. Wiesz co, czasami jedna taka wstawka i ona już widzi, że ty jesteś mężczyzną, który ma jakieś ciekawsze cele w życiu niż ona sama i to właśnie może spowodować, że dziewczyna sama zacznie pisać, szukać z tobą kontaktu, będzie ci próbowała wysyłać SMS-y, będzie się martwić o to, czy znajdziesz dla niej czas. Zacznij od tego, a naprawdę zobaczysz przełomowe efekty, rezultaty. Polecam, bo właśnie tego brakuje wielu facetom. Możesz też dziewczynie powiedzieć, ci troszkę ze mną pogadałaś, a ja trochę z tobą, ale myślę, że na tym poprzestaniemy. A ona się pyta, ale dlaczego, co się stało, czy coś złego się stało? A ty mówisz, no niestety, zbyt wiele złego się stało. I nagle ta dziewczyna zaczyna się martwić, czy on mnie nie lubi, czy on jeszcze do mnie napisze. Tak jak mówię, z takim podejściem zawsze będziesz więcej zyskiwał. Natomiast wielu facetów bardzo się obawia tego, co powie dziewczyna, jak odpowie, co sobie pomyśli. Próbujecie być idealni dla kobiety, a czegoś takiego nie ma. Tak samo wiesz, no, siadasz z nią na jakiejś kanapie, kładziesz sobie nogi na stół, ręce za kark, wywijasz, leżysz zrelaksowany, rozpychasz się łokciami na dziewczynę i mówisz, przesuń się, bo mi zajmujesz pół łóżka. I ona zaczyna się śmiać, czy pół kanapy. I widzisz, i ona wtedy też zauważy, że ty się wcale nie przymilasz, nie mówisz, ej, jest w porządku, wygodnie ci się siedzi, tylko dbasz głównie o siebie. Kobieta zakochuje się w mężczyźnie, który jest egoistyczny i głównie dba o siebie. Bardzo ważna lekcja, o której zawsze powinieneś pamiętać, bo mam wrażenie, że jak słucham tych wszystkich tutaj bohaterów historii na live, to właśnie tam się stało coś złego. Wielu facetów próbuje przyciągnąć uwagę kobiety, zatrzymać tą kobietę w relacji i niestety nic dobrego z tego nie wynika. Więcej osiągniesz w relacji z kobietą, jeśli będziesz facetem, który głównie się skupia na sobie, na swoim poczuciu wartości, na tym, co jest dla niego interesujące, ale przede wszystkim jak się przy niej nie starasz, to ona zaczyna się o ciebie starać. Tak to działa. Dlatego ja już dawno zauważyłem, że jak przyjeżdżam na spotkania z dziewczynami, to przychodzę na spotkanie zadowolony, uśmiechnięty. Nie próbuję zrobić na tej dziewczynie dobrego wrażenia, nie próbuję jej mówić komplementów, a nawet czasami mówię do niej w taki sposób, żeby jej pokazać, że będę komentował, krytykował jej zachowania. Mogę jej powiedzieć, no nie postarałaś się dzisiaj, ubrałaś za długą spódniczkę. Ona zaczyna się śmiać, ja się śmieję, ale widzisz, to nie jest przymilanie, to jest taka pikantna rozmowa, która o wiele bardziej ekscytuje, podnieca kobietę i tego się właśnie powinieneś nauczyć, tego typu rady powinieneś wdrożyć. Wyciągnij sobie z tego wnioski, zobaczysz naprawdę potężne efekty, rezultaty stosując tą wiedzę i nie będziesz się musiał martwić o to, co powiedzieć do kobiety, jak na nią wpłynąć, jak do niej zagadać. Wystarczy tylko, że zadbasz o siebie w tej relacji i o to, żeby pokazać tą egoistyczną postawę. Czasami nawet takie stwierdzenia, wstawki do rozmowy, kiedy mówisz dziewczynie, a ja nie dbam o to, co ty o mnie myślisz, ja mam gdzieś, co ludzie o mnie myślą. To już zauważysz często, że jak jej tak powiesz, to jedna z drugą dziewczyna zacznie się śmiać, zacznie się uśmiechać, albo cię skomplementuje, powie ci, ale jesteś odważny. I widzisz, już wtedy można wyczuć, że ta kobieta zaczyna się bardziej absorbować tą relacją, ale kiedy jesteś takim facetem, który za bardzo się boi opinii ludzi, wszystkiego się obawiasz, co ona sobie pomyśli, uwierz mi, ona potrafi to wyczuć. Także takie beztroskie, luźne podejście, jakby się nie potrzebował do szczęścia, zawsze daje dużo lepsze efekty niż proszenie się o uwagę kobiety i taka próba zachęcania dziewczyny do siebie. No jeśli ty nawet ją zachęcasz i mówisz, jesteś sama, może byśmy razem zamieszkali, dlaczego ty nie masz chłopaka, wiesz, ona wyczuwa po prostu, że tobie za bardzo zależy i właśnie przez to zaczniesz być przez nią gorzej traktowany. Przemyśl to wszystko, wyciągnij sobie z tego wnioski, bo jak tego nie rozumiesz, w twoim życiu, w twoich relacjach z kobietami pojawią się naprawdę ciężkie, trudne chwile i uwierz mi, wspomnisz jeszcze rady z tego filmu, że mogłeś się zupełnie inaczej zachowywać. Także często warto dziewczynie powiedzieć, dzisiaj cię lubię, jutro mogę cię już nie lubić. Dzisiaj z tobą rozmawiam, jutro już możemy nie rozmawiać. Widzisz, to z pewnością daje do myślenia i już dla niej będziesz takim nietypowym facetem, o którego się musi bardziej postarać, o którym musi dużo więcej pomyśleć, nad którym się musi dużo bardziej zastanowić, a to się już przełoży na dużo lepsze efekty, rezultaty. Wyciągnij z tego wnioski. Jeśli chcesz być kimś wartościowym dla kobiety, to nie możesz się tak zachowywać, jakbyś chciał ją zainteresować, tylko musisz mieć takie podejście. Jestem fajny, cokolwiek powiem, będzie fajnie. Pytanie, czy ona mi się spodoba. Pytanie, czy ta dziewczyna zwróci moją uwagę. To jest właściwe nastawienie i z takim podejściem zyskasz o wiele więcej, dlatego przemyśl to wszystko. Oczywiście przetestuj tą wiedzę w praktyce, a zobaczysz niesamowite efekty, rezultaty, jak nie jedna kobieta próbuje twoją uwagę zwrócić, jak jest bardziej ciekawa o ciebie, zadaje ci pytania i szuka z tobą kontaktu. Polecam, bardzo ważna wiedza.
Możesz nawet dziewczynie powiedzieć: słuchaj, dzisiaj z tobą porozmawiałem, podyskutowałem i doszedłem do wniosku, że to koniec. Ona się pyta czego? Wszystkiego, <laughs> ale nie mówisz czego. I to, że ty nie dbasz o to, co ona powie, jak odpowie, właśnie wzmacnia interakcję i powoduje, że kobieta się wciąga, angażuje, szuka z tobą kontaktu, więc wydaje mi się, że naprawdę warto od tego zacząć. Szybkie, błyskawiczne efekty i dużo większe zainteresowanie kobiety krok po kroku, kiedy wykorzystujesz takie nastawienie. Tego się trzeba nauczyć. To jest tak na początku, że wiesz, ty się denerwujesz tą rozmową, interakcją, stresujesz, ale jak zaczniesz to wszystko wdrażać, wykorzystywać, stosować, no to krok po kroku będą się pojawiały coraz to lepsze rezultaty. Także warto to przemyśleć, zastosować to wszystko, o czym mówię w praktyce, a nie będziesz się musiał martwić o reakcję kobiet. One będą same się pojawiać, same dziewczyny będą do ciebie pisać, bo to one będą się chciały przymilić, pokazać ci, że warto się jeszcze spotkać. Kiedy stosujesz takie nastawienie? Oczywiście dużo więcej konkretnej wiedzy na konsultacjach, na szkoleniach czy w moich pełnych materiałach. W tym tygodniu do czwartku pakiet 15 kursów wideo, 75% taniej. Pobierz sobie to wszystko, a osiągniesz naprawdę wiele w niejednej relacji z kobietą. Polecam promocja.uwodzeniewdzień.pl. Wejdź w tego linka i pobierz to wszystko w dużo niższej cenie do czwartku do północy. Zawsze możesz na moje szkolenie przyjechać, nauczyć się tego w praktyce, przetestować tą wiedzę krok po kroku. Sam zobacz, jakie efekty się pojawią i jak kobiety będą cię próbowały zainteresować, jak twoja obecna partnerka zaczyna cię inaczej traktować. To działa, tylko odpowiednio musisz wdrożyć te rady. Oczywiście też się możesz ze mną skontaktować poprzez formularz na stronie dobrypodryw.tv. Tam klikasz taką słuchaweczkę, kontaktujesz się ze mną i tłumaczę ci, jak wygląda konsultacja czy szkolenie, także warto z tego korzystać, żebyś się w porę opamiętał, bo tak systematycznie możesz popełniać błędy, z których po prostu nic dobrego nie wynika, a jest coraz gorzej. Warto o tym pamiętać.